Witam was ludzie, z tej strony Survi, a tego schody w Atomic Heart. Nie pytajcie, jak długo mi zeszło, kurde, trochę się z dziadem namęczyłem, ale się udało w końcu go pokonać. Godzinę chyba walczyłem, żeby go pokonać i w końcu na niego walę te czerwone punkty. Bo ciągle tam, gdzie ja ten żyrandol, to kurde i ma. Za to dużo części metalowych. Co? To są żarty chyba. Jak ja nie mam do czego z niego strzelać, no. To są żarty chyba. To ma trzy fazy? I dupa. Boże. To on jest trzyfazowy? Jezuś mać. To jest najgorsze, że on musi stać idealnie pod tym, żeby go zaatakować. Ała. Ty! Ja tu się zaklinowałem! O! Panie, suń dupę. Prawie, że pod tym stoi. I zajebiście. Teraz go bić. Co? Spodziewałem się dwóch faz, a nie trzech. Coś dycha? Nie, już nic nie dycha. Dobra. Tak, skoczyć. I daj mi się... Kurwa, nawet podnieść się nie da. Dobra, Makarow chyba pójdzie w ruch. Dobry Makarow nie jest zły.
What? Przecież ma pół HP! Jezu. Zero kolizji z przedmiotami, no. Najpierw doskakujesz, potem atakujesz tak dziwnie. Cały czas doskakujesz. Atakujesz dziwnie. No, teraz się go całkiem trafił. Co? Że zahaczył. No. Dobra, makaron. Autor. Kurwa, rzuciłem już. O, już limit żyrandoli wyczerpany. Strzelba na blisko jest potężna, tyle żeby go mocno poobijać. Jo! Drugi odcinek, a ja dalej się z tym dziadem męczę. No jakąś kolizję tych przedmiotów to mogli mu dać, kurde, bo sorry, ale to jest zbyt OP przeciwnik. Tak na ten moment gry. O, coś mu to zrobiło. Fuck! On umie zmieniać kierunki? O kurde, no to tego Się nie spodziewałem. Co ja odjebałem, nie wiem. To wiecie co? My się zobaczymy, jak z nim wygram. W końcu się udało. Po godzinie. Ledwo co mi amunicji zostało. Tylko te małe gremliny mi zostały. Mam nadzieję. Czytałem save'a przed walką i stworzyłem sobie ogrom amunicję do Makarowa. Makarow okazuje się być najlepszym rozwiązaniem do walki z tym golemem. Czwarta faza? Oby nie. Nie.
O, ależ prześliczny koralik.
O, jednak nie.
Jest większy niż inne. Będzie wyglądał przepięknie w samym środku mojej biżuterii.
Ano, chodźmy do rynny.
Kruki to bardzo inteligentne ptaki, w przeciwieństwie do seroży.
Towarzysz Aleksander Szalczynow, deputowany miasta Oziorsk, zorganizował turniej ze wspaniałymi nagrodami i podarunkami. Będziemy grali w nową grę z Włogienu. Zbiera się książki, okazuje wiedzę i buduje zamki.
Nie mów tak głośno, Pecy.
Fascynujące. Trzeba to przeżyć.
Obniżasz IQ całego kompleksu.
To intelektualna rozrywka. Jak szachy, ale porusza się dwójką gońców jednocześnie. Konie się ruszają, a pionków brak.
Mam w głowie pewną myśl i sobie o niej myślę.
Rób co chcesz, Sania. Ja będę grał.
W imię zasad, Sergej synu.
Głupia gęś.
Kawał z ciebie cwela, Nieczajew.
Przeklęta gnida!
Panie kochany. Jak mi się udało to przejść? Nie wiem. O się.
Kruki to bardzo inteligentne ptaki, w przeciwieństwie do seroży.
A wy się kiedy zregenerowaliście?
Nie będę szydził urazy. Spierdalaj w pokoju.
Morda w kubę.
No. Ty, tylko to mi się, jakby to powiedzieć, zawiesiło.
Kolektyw podbija świat.
Aha, temu mi się zawiesiło. Dobra.
Podbija świat. Ludzie nie będą już musieli pracować, roboty zajmą się wszystkimi wymagającymi i niebezpiecznymi zadaniami. Spełniło się Marzenie ludzkości. I skupcie się na rozwoju intelektualnym. Wiedza członków kolektywu coraz szybciej się pogłębia. Wszyscy stają się mądrzejsi z każdą minutą.
Otworzyło się? Otworzyło się. Sie, panie.
Piąta jest gotowa.
Jesteś niezmordowany, kotku. Prawdziwy macho.
Daj mi siana, kobieto.
Kolektyw podbija świat w zawrotnym tempie.
To jest tak... To jest mordęga walka z tym
Ludzie nie będą już musieli pracować, roboty
gnomkiem.
Co zatem wybieracie?
zajmą się wszystkimi
A mogę ulepszyć coś teraz? Na przykład magazynek do tego? Nie. Nie. DC Atom zainstalowane, dobra. Powiem, że czuję tą strzelbę jak nic. Brak. Brak. Kolimatora się nie da ulepszyć. Makarow. Brak. Brak. Da się. I to jest na full, nie?
wymagającymi i niebezpiecznymi.
Jakiś amunicja Makarowa do strzelby w ogóle nie używałem. What? Moment. Stąd to ja przylazłem. Gra mnie posyła w dalszy kompleks.
Kolektyw podbija świat w zawrotnym tempie.
Ależ to wielki posąg. Nasrałem na niego tak przy okazji. Kurwa! Nie! Chodź.
Kolektyw podbija świat w zawrotnym tempie.
Szukasz tej rękawicy? Spróbuj ją sobie, kurwa, wziąć. Kawał z ciebie cwela, Nieczajew.
Pójdziesz prosto na złom.
I to gęsi, nie? Ha, stara gierka widzę. Przekaźniki, wiem jak to działa.
Oczywiście, znowu to. Mogę sobie teraz zakląć?
Czekaj, jak to ma iść? A, bo tu mam iść niebieskim opuścić. Dobra.
Kiedyś przeczytałem, że pusty pokój tworzy okazję.
No dobra. I niebieski.
Dobrze, to trzeba połączyć. Dupa.
Bo chcesz pysk, towarzyszu? To kurwa, chodź! Kawał z ciebie cwela, Nieczajew.
What the fuck?
Żryj gruz. Jakby to... Do diabła z tym.
Dobra, dwa z głowy.
Czy jakoś tu muszę to ustawić, żeby to fajnie szło?
Boisz się? Ty pierdolony pizdoklaście. Nie będę żywił urazy.
Gdzie ty jesteś?
Spierdalaj w pokoju.
Stul dziób.
A może, że to źle kombinuję? Nie, dobrze kombinuję. Tędy. Tędy. Tędy i jakoś to jeszcze muszę zrobić.
Jestem z siebie dumny, ale nie zamierzam tego okazywać.
Dobra, jakoś to pykło. Coś mi to otwiera, czy muszę gdzie indziej iść? A, tu mi otworzyło. Kij.
Kolektyw podbija świat. Kolektyw podbija świat w zawrotnym tempie.
No matko, ten kolektyw ciągle się drze.
Ludzie nie będą już musieli pracować. Roboty zajmą się wszystkimi wymagającymi i
Ej, Pacak, wiesz, że nic nie wiesz?